Witajcie w kolejnym odcinku i w kolejnym dniu. Ostatnio otwieraliśmy tego oto Bimbaska Pikacza. Dzisiaj otworzymy sobie kolejny z E T B-ków, który do nas tutaj przyszedł. O, bo już tutaj napocznę i powiem tak. Ostatnio, jak już widzieliście poprzedni film, oddało, oddało na tyle, że jest złota karta. Tak naprawdę jest już w tym klaserze. Klaser sobie omówimy już, jak to sobie poukładam, po różne rzeczy, że tak powiem, włożę. A dzisiaj chyba zaczniemy od tego, jako taką wróżbę, co nas dzisiaj czeka. Wróżba. Muszę sobie to tak lekko poza kamerą złapać, bo o, ten łatwo idzie. Nie tak jak tamte ostatnie. Dobra. Z tego co wiem, tutaj przekłada się chyba jedną kartę. Jedną, jedną, jedną. Jest moja ulubiona energia elektryczna. Tak, zaczynamy z grubej rury, ale... Znaczy z grubej jeszcze nie otwarliśmy naj, najfajniejszej rzeczy. Spodziewam się, że tu będą takie same rzeczy jak tam, aczkolwiek troszeczkę inne i może, może ciekawsze. Chinchou. Kolejny Woobat. Już mamy... O, Scraggy. Scraggy'ego nie mieliśmy. Gimmighoul. Charmeleon, taki piękny. No, on już, on już chyba u nas gościł, gościł. Ultra Ball. Primeape. Jest Murkrow Shiny, jeszcze w holo. Pięknie, piękny strzał. Włożymy sobie go do koszulki z tego zestawu, który zaraz otworzymy. I Hitrotom. O, jeszcze jedna karta. Hitrotom w rewersie. I Annihilape. Hmm. Bardzo ładne karty. Cieszę się, że jest Shining. No bo już nie będziemy mieli okazji chyba tutaj w Evolve'ach Shininków otworzyć. Z tego co kojarzę. Także no, jest fajne, fajna karta, tak? Dobra, otwieramy już go tutaj napocząłem, tak jak widzieliście. Dopiero się uczę tego nagrywania i jak to tam wygląda. Będziemy tutaj już z waszych komentarzy sugestii. Może tutaj sobie troszeczkę o sugestii, co ma być lepiej, co ma być jak. Ach, pięknie, plakacik jest? Jest. Odkładamy. Dobra, książeczka. Tak przelecimy pobieżnie. Może zobaczymy, czy są jakieś złote karty. A i owszem, są złote karty. Po ostatnim trafie mam nadzieję, że się coś jeszcze tutaj... O, piękne są karty. Ci trenerzy, no chciałbym bardzo jakiegoś trenera trafić. Tak jak mówiłem, zbieram też Pikachu i Eevee. Znaczy zamierzam, bo dopiero zaczynam.
No, z książeczki to tyle, to jest jeszcze instrukcja, wiadomo, odkładamy na bok. Przechodzimy do tego. Oby było, oby było więcej szczęścia. Wróżba była tak na siedemdziesiąt procent, że dobrze. Hmm. Nie, to się chyba wyjmuje normalnie. Elegancko, to może zacznijmy. A co to jest? Pikacz, kurczę, chyba to jest jakaś karta promocyjna. Jest świetny, normalnie z przyjaciółmi. Są chyba startery z tego właśnie setu całego. O, ale jest piękny. Błyszczy się. On dodatkowo jeszcze poleci w koszulkę, także nie wiem, czy z tego się opłaca wyjmować, czy nie. Czy ma to jakąś wartość? Odkładamy sobie go tu, niech się świeci. Co tu jest od tej strony? Ojejku, jejku, jejku, koszulki. Weźmiemy sobie jedną na razie. Też podobne, podobne do tych z Pikaczka. Bardzo ładne też. Nawet mi się chyba bardziej podobają od tego Vivid Voltage. Kolorowe, eleganckie. Takie matowe. Luks. O, to może sobie od razu tutaj wsadzimy Shinyxa póki co. Shiny Murkrow. Fajny. Dobra, tu jest kodzik, to ja sobie ten kodzik schowam, bo nie wiem jeszcze, co będę z nim robić. Energię. Standardowo trochę wam poszeleściłem. Zakładeczki też w motywie właśnie trzech starterów i koszulek. <laughs> Fajne, ale z tej strony jest fajniejszy ten arcik. Podoba mi się. Zakładeczki. Wkładamy. Znaczniki. O! Inne. Są chyba jakieś plastikowe. Fajne. Też się pewnie przydadzą, jak będę tam grał ze znajomymi, może coś. Kosteczki. O nie, te muszę otworzyć. Są takie w takim fejdziku. Przechodzą różne kolory. Ale to jest znaczek G X. No i trzy kolorowe. Jak startery. Fajnie, fajnie. Kosteczki super.
I ile mamy tego wszystkiego tu? To sobie zostawię na taką podstawkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć boosterków. Więcej niż w poprzednim. Zobaczymy, czy to też tak łatwo pójdzie jak tamto. Z tych troszkę gorzej. Dobra. I tu się chyba też jedną przekłada. Sprawdzimy. Jedną, tak. Energia. Misdreavus, taka magiczna. Sneasel, o, takiego też jeszcze nie mieliśmy. Gothita. Marill. O, Palossand, nasz tutaj yy, ze śniegu ten, ze śniegu mówi, z piasku zamek. Akurat Moon oglądałem. Bardzo fajne było. Jest i Raichu, świetnie jeszcze Pikachu. A mamy tutaj tego, ale kurczę, fajny, fajny. Gotiet, Gothitelle? Gothitelle? O, taka dama. Rewersik, Kroklor i rewersik Tinkatink. A jeszcze coś jest. I Abomasnow w takim holo. Te karty też będą w koszuleczkach oczywiście. Jak to otwierać? A. Drugi etebek w życiu. Są tutaj takie odczucia na razie mieszane, bo tutaj nie oddało dwóch boosterków bodajże, tak? Dwóch? Jednego. Energia. Trawiasta. Super. Kombi. Nasz miodek. Glimet. Nie znam Pokemonka niestety. Freebucks. To jest taka salamanderka, rekinek. Hmm, fajne. Tandemaus. Też bardzo ładna karta. Gotrita. To chyba ewolucja yy, naszej poprzedniczki, którą znaleźliśmy. Gdzie ona jest? Znaczy to jest ewolucja tej. Fajnie, fajnie. Ewolucyjne rodzinki. Zawsze spoko. Honchkrow. Do naszego man, ma do naszego tutaj Murkrowa. W sam raz. Tutaj chyba taki jakiś stadion jakby, czy jakiś land, coś takiego. Bramblin. <laughs> Ten z westernów taki, co się toczy.
Rabska. O! Rewersik. I Veluza, ostatnia karta. Wodna rybka. No kurczę, powiem wam, że na razie jest tak, tak, tak średnio bym powiedział. Średnio, tak średnio. To była wróżba. To zostanie, bo to wróżba jest, ale mam nadzieję, że odda. Kurde. Nie mogę tego, widzicie, odpakować nie mogę. A? Trzeba chyba wprawy nabrać w tym. Jedna do przodu. No może tak będę nagrywał. Jeszcze to testuję, więc widzicie. Energia była. Wingull. Pineco. Tinkaton. Biedny się płacze. Super Road. To jest jakiś trainer. O. Acribax to chyba tego Baksa Baksa wcześniej, przed chwilą co mówiłem. Tej jaszczurce takiej rekinowej. Giacomo jest i trener. Talonflame. Super. Loki. Maschief. Tinkaton i X. I on jest taki... Kurczę, nie wiem jak to nazwać. Ale fantastycznie, w końcu coś oddało. Wiecie, to cieszy. Może nie kosztują jakoś drogo, chociaż nie wiem, będę to sprawdzał później. Ale jest... Ale jest... No, koszulki trochę tak niszczą efekt, ale jest... Piękna karta. Piękna jest. Odkładamy sobie tutaj koło Pikacza. Lecimy, także zaczęło jakby tutaj nam oddawać troszkę. Sobie rzucę tam, sobie wezmę. Pyk. Do przodu. Zatentegowaliśmy, a jeszcze nie sprawdziliśmy centeringu tej karty. No jest, kurczę, bardzo lichy, widzicie? Ile tu jest tego, a ile tam. O, ale to do kolekcji. Tutaj będzie ognista. Zaczynamy ogniście. Czyżby jakiś Charizardzik? Springito, Springrato, Springato. To jest ten tutaj stąd starter, fajnie. Magnemite. Będzie kolejny Electric. Nacli. Taki hopek w kapelusiku.
Nymble. To jest chyba kolejny jakiś owadzik. Fajny. Tylko arcik taki. No taki smutny. Primeape. Piękna karta, piękna, znaczy piękny Pokemon. Krusha. Mismagius, elegancko, lubię tego Pokemona. Naclstack. Wygląda trochę jak ten. Jeszcze on jest w rewersie. Wygląda, wiecie jak co? Jak te golemy z Minecrafta. I to jest pewnie ewolucja tego hipka w czapce. Gdzie on jest, ten hipek w czapce? No, jest tu nawet w rogu pokazane. Fajnie. Mismagius w rewersie. O, już zdradziłem, coś tam jest, coś tam jest, coś tam mamy. A, Oricorio. Myślałem, że będzie cała ta. Fajny. Takiego jeszcze chyba nie mamy, nie pamiętam już. Ojejku, jejku. Widzicie, jak te karty się nie chcą otwierać. To jest normalnie coś niesamowitego, że to tak zabezpieczone jest. Ale powiem wam, że chyba najbardziej jestem zadowolony z tego Pikacha i z Murkrowa. Shiny. Mm. Jedna do przodu, tak. Co ja zrobiłem? Zamotałem się, ajajaj. Psajajaj. Energia elektryczna. Uper. Mieliśmy go w takiej niebieskiej odsłonie, bo ten jest paldeański. Jest ciemno, mroczny znaczy. Fajnie. Ciekawe, czy te karty tam ładnie wychwytuje. Może tak wam będę robił? No i bat. Kombi. Glimet znowu. Nakla, Naclstack? Naclstack chyba. Też fajnie. Mamy drugiego. <laughs> Corvisquire. Też lubię ptakora, jak już mówiłem. Lubię ptakorowe Pokemony. Jet Energy. Mhm. Tutaj Tinkaton jest w rewersie. Clavel. I Hachira, ha, Haji, Hariyama czy Hajirama. Ajajaj, już niewiele boosterków zostało. Wiecie co, no są emocje. Są. Dzisiaj nam to jakoś szybciej idzie otwieranie tego. Oj, przepraszam, przepraszam najmocniej. Dobra. Pierwsza ekscytacja tym boksem była taka, że to jest też super, ale tam to było pierwsze, nie? Jedno przekładam.
Jest energia psychiczna. Jedna karta, jedna. Croagunk. Lubię żabę. Catodle. To jest chyba no, taki niefajny Pokemon Bulba. O, co to za robak? Środl. Fajnie. Takiego jeszcze chyba nie mieliśmy. Falinks. To jest ten taki, co idzie jeden za drugim, nie? Oranguru. Electrode. Vigoroth. Wooper jest na rewersie, ale faza. No, będziemy mieli powtóreczkę, tylko że błyszczącą. I Shinx taki jest. Też jest bardzo ładną kartą. Wiecie, karty nie zawsze muszą być drogie, nie? Bo jeżeli tobie czy mi się podoba dana karta, jest, jest super. Ma tutaj taki znaczek, nie wiem, czy to coś oznacza, czy ona jest złota, czy co, nie wiem. I Wigglytuff. Mamy Wigglytuffa chyba? Czy nie mamy? Fajnie, fajnie będzie w koszuleczkach. A jejku, jejku. No, tam, tam mieliśmy jakie trzy karty mieliśmy. Dwa chyba maksy. Jeden złoty amulet. Czy jak to się tam nazywa? Muszę to tak... Z... Normalnie się to nie chce otwierać, wiecie, widzowie. To tak się na ziemię. Kodzik dla mnie albo dla was. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Może giveaway taki potężny na wszystkie kody dla na przykład trzech osób. Jest energia ognista. Freebucks. O, to tam mieliśmy tego, który ewoluuje. Tandemaus znowu. Sprigatito, fajna karta. Przyjemna taka. Magnemite kolejny. Fighting Owlite. Jakiś piczko. Mobastiff. Takie jeszcze nie mieliśmy. Quaxwell to jest ewolucja naszego tutaj z pudełka i tych motywu przewodniego. Fajnie, całą rodzinkę bym chciał. Jest Palossand. Taki rewersowy. Liteo, też rewers. I Hydreigon. Niestety bez dropów. Niedobrze, widzowie, dwa boostery do końca. Dajcie mi, kurczę, pomysł, jak to, jak to, jak to ugryźć, nie? Ja wiem, że tu się da jakoś rozdwoić, ale to jest ciężkie. Chociaż udało się, patrzcie. Może człowiek się sam nauczy, nie? Otwieramy, otwieramy. <laughs> Do przodu jedna. Niech odda te dwa. Nawet pochucham.
Od końca. Wodna energia, fajnie. Jiggly. Fajnie jakby był też z rysunkami <laughs> na twarzy. Taki jigglyś. Tadbulb. To jest jakiś chyba, co to jest? Elektryczny. Nie znam, ale dodam do kolekcji. Girafarig. Giraffe. Great Ball. Ultra chyba mieliśmy bala. Pincurchin. Jest chyba oddał, to jest wszystko pode mnie, pod moje typ elektryczne. Cragglor. To też jest ewolucja tego naszego z motywu przewodniego startera. Fajnie. Grafa Faj Faj Aj. Azumarill. Świetnie. Lubię też tego Pokemonka. Jajko to jest. Jajko. Bardzo lubię jajko. Falker. Też taki jest rewersowany. I Gyarados. Ale ładny jest. Ładny. Ładna karta. Bardzo ładny art. No i powiem wam, że jest lipa. Że tak powiem, tylko mamy na razie... Już tutaj złapę. Złapałem. No widzicie widzowie, człowiek szuka odpowiedzi, ale sam ją znajduje. I to jest klucz do wszystkiego. Szukajcie, a znajdziecie. Filozoficznie tak. Tutaj będzie jeszcze filmik na temat podróbek i wiele w ogóle fajnych materiałów, które dla niektórych będą nostalgiczne. To na pewno. Ale więcej nie zdradzam. Shinx. Ruki. Rookidee. Kojarzę tego Pokemona. Nie wiem właśnie czemu w Munie nie był. Ale Ptaszor lubię. Saguro. Trener. Fari Fari Garaf. To jest ostatni booster, kochani, nie? Ostatni. Zweilous. Marill, świetnie. Gdzie jesteś ty? Azu Marilku. E, zakopał się, o nie. No dobra, ale mamy dwie błyszczące te ewolucje. To jest chyba full art, prawda? Jeszcze tam jest coś pod spodem. Kurde, jakie to piękna karta. Piękna karta, widzowie. Zaraz się otrząsnę z szoku. Zobaczcie, jak to wygląda świetnie.
I Sableye, ale to Squawkabilly taki fajny. Ta karta ma taką teksturę jakby brokat. Nie wiem, czy to kamera ujmie, ale taka brokatowa jest. Centering nawet niezły. Piękna karta. Oczywiście od razu ją tutaj pakujemy w koszulkę, co by nie było lipy. W tą taką ładną. No powiem, powiem wam, że dwie tylko dobre karty tak naprawdę. I promka. Promka Pikachu. Czyli co my dzisiaj trafiliśmy. Tak naprawdę. Holo reversów i tych wszystkich innych to na podsumowaniu takim zrobię klasera. Co żeśmy zebrali, co mamy. Czyli tak. Mamy Squawkabilliego. Fajne, bo gołąb, nie? A w zasadzie papuga. Pikachu. Elegancko. Tinkaton E X. Jest. I Murkrow. Shiny. No i co, widzowie? Cztery karty. Poprzednio były trzy tak naprawdę. No tutaj ta promka. Wiele fajnych rewersów i tych innych holograficznych. Ale co? No dziękuję za uwagę. Będziemy na pewno robić e, wiele więcej odcinków. Zależy to już też, też od Was, od Waszego feedbacku, komentarzy i tak dalej. Ja no nie przestanę nagrywać, bo wkręciłem się w to, a jeżeli mam otwierać paczki, to mogę przecież z kimś, prawda? Tyle, że wy mnie widzicie. No, w zasadzie moje ręce, póki co. Także dziękuję za uwagę. Followujcie tam wszędzie na Instagramach, nawet na TikToku. Wszędzie mam Nostir, na Facebooku, no i na YouTubie subskrypcje nawet. Czy tam co innego i komentarze. Komentarze są najważniejsze. Łapka w dół czy w górę, obojętne. Da mi to znak, czy wam się podoba, czy nie. I tym miłym akcentem kończymy. Do następnego. See ya!